Siema, siema, tutaj Japa Ciapa. Jest ze mną cała mega paka i dzisiaj będziemy...
Siema, siema!
O, o, abra mabra! E! Essa. Siwy dym.
Dzisiaj będziemy opowiadać historię i każdy opowie sw- jedną historię, albo ze swojego życia, albo nie ze swojego życia. Można wymyśleć historię albo nie wymyśleć. Każdy będzie opowiadał historię i później cała reszta megapaki będzie odpowiadać, czy historia była prawdziwa, czy była fałszywa. Załóżmy, Słodziak opowiada historię i była prawdziwa, a Siekiera odpowie, że jest fałszywa, czyli pokazuje tak w dół. Jeśli uważasz, że jest fałszywa, to tak pokazujesz, a jeśli uważasz, że jest prawdziwa, to pokazujesz w ten sposób. I jeśli odpowiesz źle, to wtedy dostajesz chlust michą wody. Ale będzie mega. No to Słodziak, dawaj historię.
Będzie mega.
Dobra. Słuchajcie, ziomale, byczki. E, ja mam historię taką. E, urodziłem się na początku. Oczywiście tutaj z zieloną skórą. A teraz mam niebieską skórę. Czy to <laughs> prawda, czy to fałsz?
To jest prawda.
Prawda. No i teraz lecimy, lecimy. Oczywiście e, e, trzymajcie jeszcze, trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie. I raz, i dwa.
Aha, bam, biki.
I trzy. Jeszcze trzymajcie, jeszcze trzymajcie.
Trzymajcie.
Trzymajcie, byczki. A ty jak?
Czyli mam rozumieć, Słodziak, że masz niebieską skórę?
Tak.
Zakrytą podkładem. No to brzmi prawdopodobnie.
No po prostu układ.
No to brzmi jak coś, co faktycznie jest prawdą.
Tak. Może rzeczywiście to było całkiem realne.
Ale tak myślałam, że jest to prawda, podniosłam ten palec.
Ale fajnie się tak powiedziałem, chlusta w twarz.
No już nikt
Essa.
Już wszyscy.
więcej.
Ale mi możesz chrupać.
A tam jeszcze ten.
Wszyscy tylko siebie byłam.
Nie na mnie no, cholera.
Dobra.
Essa.
Wszyscy chyba.
Wszyscy już.
Tak już wszyscy.
Słodziak.
A wszyscy?
Siebie możesz oblać.
No już wszyscy słodziak. No, to było mocne.
Dobra.
A, daddy, ha.
Siwy dym, teraz siekiera.
Dobra. Słuchajcie, moja historia była taka, że pewnego razu, gdy grałem w piłkę w szkole, to dostałem piłką w twarz i wypadł ząb. I w ogóle mi leciała krew.
Nie, to jest fałsz.
Wow.
Nie ma
Prawda, prawda.
Fałsz.
szans, nie, nie, nie.
Fałsz, fałsz.
On ma słaby łeb, on by umarł.
No, definitywnie.
Dobra.
Nie był to fałsz czy prawda?
Jak chcesz, na śmiech.
Lejemy.
Co to było, prawda czy fałsz?
Zobaczysz.
O nie, to była prawda.
Kto tu jeszcze fałsz? No ty! Dobrus!
Beka z bambika.
Kto jeszcze tu fałszował?
Fałsz, fałsz.
Ty!
O!
To jeszcze fałsza dało.
Ja. Ty!
Dobra.
Tego się nie spodziewałam. Szczerze nie
To tu jeszcze fałsz.
Siwy dym!
myślałam, że to...
Siwy dym!
Szczerze naprawdę myślałam, że
A!
No i fajnie.
wymyśliłeś tą historię.
O.
Wow!
No i to wszyscy.
Jej! E, No więc tak, ja kiedyś miałam Pimpusia. Był to mój chomik, bardzo go kochałam, ale jego problemem było to, że przegryzał wszystkie kable. Było to trochę po czasie wnerwiające, dlatego że zniszczył nam połowę elektryki w domu, więc uznaliśmy, że go oddamy. I faktycznie poszliśmy do zoologicznego, skąd go wytrzasnęliśmy i okazało się, że faktycznie dają nam zwrócić tego chomika, co było trochę dziwne, ale no się zgodzili i dali nam jakiegoś innego, nazwałam ją marchewkę, nieważne. Ale ten chomik, który przegryzał bardzo te kable, e, no przegryzał je. I oddałam go. Kolejnego dnia e, patrzę wiadomości, a ten sklep zoologiczny spłonął. Okazało się, że spłonął dlatego z- ze względu na wadliwe kable, które zostały właśnie przegryzione. I jestem pewna, że to właśnie Pimpusia przegryzła te kable, więc jakby uważam, że mój chomik zamordował wszystkie inne cho- zwierzęta w tym sklepie zoologicznym i zabijając też siebie.
Tragedia.
I jakby
O nie!
Co za morderca!
uważam, i myślę, że moja śmierć chomika jest najlepszą śmiercią chomika.
Nie, no.
Jak myślicie, czy jest to prawdziwa historia, czy
Nie, co za morderca! Ja
Chomik morderca, nie,
fałszywa?
Nie, prawdziwa.
chom... Ja powiem tak, chomiki nie mordują innych chomików.
No dokładnie.
Chomiki nie mordują innych
No dobra,
Dokładnie.
chomików.
to
Abram, Abram, ma rację.
fałsz czy prawda?
Fałsz. Fałsz!
Ja uważam, że to jest jak najprawdziwsza
Macie rację, to była prawda!
Nie, nie, ja myślałem, że to
Czemu znowu ja?
Faktycznie!
fałsz.
Choć nie mam pewności co do tego, czy faktycznie to moja pimpusia zabiła ich wszystkich, ale jestem tego pewna.
Nie.
Wow!
O nie, dostał mocno. No siwy dym, siwy dym. A mogę zmienić zdanie szprycha jeszcze? Mogę zmienić zdanie?
Nie, ty, ty
Ale ja zmieniłem
Kłamiesz, bu!
niedowiarku! Ty niedowiarku!
zdanie! Siwy dym! <laughs> Siwy dym! Siwy dym! No szprycha, szprychę.
Abram, Abram ma rację. Co to w ogóle jest? Co to jest?
Wow! Wy, wy niedowiarki, jak mogliście we mnie nie wierzyć?
Siwy dym, siwy dym. A, dawaj go.
Ale fajnie.
Wow!
No siwy dym, siwy dym.
Jak mogłeś, szprycha?
No i-
Więc trzy lata temu pojechałam na wakacje nad jezioro z moim bratem i siostrą. Miałam wtedy jeszcze brata. Poszliśmy się kąpać. W skrócie mój brat się nigdy nie wynurzył, więc aktualnie zostałam tylko ja i moja siostra.
Nie, Beka z ciebie, to jest prawda.
Nie ma opcji, że miałaś brata. Nie uwierzę, że Jessica miała brata.
Nie, fałsz, fałsz.
To jest prawda!
Fałsz!
Jessica nigdy by nie miała brata.
Może być To jest prawda!
No właśnie, fałsz. Gdyby ona miała brata, to by miała z nim romans.
Fałsz.
To jest prawda! Beczki!
Oczywiście, że była prawda, oczywiście, że miałam brata.
A, wiedziałem!
Marianna, ty moja przyjaciółka!
Haha, kiedyś! Nie.
Szprycha!
Naprawdę.
Gdy ty nie wierzysz mi, oczywiście to była prawda.
My jesteśmy tym prawda!
Tak Nie chcę być oblany
Czysta prawda, nie
Ty pokazujesz fałsz?
wodą, nie, tak, fałsz.
kłamie, Janek, dawaj piątkę.
A, nie, tylko nie to.
Nie, ja paciapa.
Nie.
O, jak mogłeś nie wierzyć? O nie, ja paciapa.
Jak tak
Szprycha!
O nie, szprycha dostała.
Moja przyjaciółka! I nie wierzy swojej przyjaciółce?
O nie, szprycha, masz za swoje, szprycha.
I ty? Tykiera też masz.
Tragedia, co tu się dzieje w ogóle?
O nie, o nie.
A jeszcze ja!
Wow, ale to była dobra historia, nie spodziewałam się tego po tobie, szczerze.
Jeszcze ja!
Ej, jeszcze słodziak. Ej, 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 no słodziak pokazał, ale nie został oblany. No co to ma znaczyć, słodziaku? Słodziaku, tak się nie bawimy. Jak każdy jest oblany, to ty też.
O, słusznie, tak.
Tak ma być! Dobrze! Beka! Tak ma być!
Jessica też mówi, Jessica zapomniała, jak można sło- słodziaku ten.
O, faktycznie!
Nie no, oblać
Jak mogłaś?
Jessica za karę oblać
Biędaczek!
Kara!
trzeba.
Jak mogłaś?
Uuu.
No właśnie.
Dobrze, brawo!
Ej, dobra.
Brawo! Brawo!
Litości nie okazujemy.
Siwy dym, siwy dym!
Okej. Teraz
Siwy dym, yo!
Dobrze. No więc teraz ja wjeżdżam z moją epicką historią. Więc jak byłem mały, to bujałem się na karuzeli i spadłem z niej i złamałem sobie kark, ale przeżyłem. Czy to jest prawda, czy fałsz?
Prawda.
Prawda! Prawda!
Prawda, to jest prawda.
Nie, ja myślę, że to jest fałsz, nie ma opcji, że pacha bez
Ja obstawiam, że chyba fałsz.
Prawda, prawda.
tej.
Bo!
Wygląda na takiego, który by kłamał.
To jest prawda, to spójrzcie jaki on ma krzywy ryj.
Prawda.
Czemu chcesz nas okłamywać? A bardziej czemu?
Przepraszam, że... Oj, fajnie rykoszet.
To była prawda.
Mm. Jaka jest beka?
Ła!
Prawda.
Jak oberwałem.
Ja dam prawdę.
O! Mówiłem, że ma krzywy ryj, mówiłem.
Ej, no rykoszet był, kurde!
Zimno.
Co to jest, jak on to chlapie?
Zimno mi.
Jak on to chlapie, przecież ja to stałem, a wy oblaj.
Tak gorący, że ciebie też obleję tak przy okazji.
A nie! Siwy dym! Siwy dym! Siwy dym!
Patrzcie do rzeki.
Oj, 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 siwy dym, Byniu.
Jak możesz, no.
Dobra, to chyba moja kolej. No to pewnie zauważyliście, że noszę okulary, ale to nie oznacza, że jestem stary. A wzrok straciłem, bo mnie siostra M&M'sem, jak miałem 3 lata, rzuciła. Czy to jest prawda, czy fałsz?
To jest na 100%
To jest prawda, prawda, prawda.
Ale nie, bo twoja siostra nie ma tyle lat.
Twoja siostra się... A nie ona wtedy żyła.
Twoja siostra...
A nie, mam.
Ja mówię, to był fałsz, to nie był M&M's, to był Skittles.
Ja nie wiedziałam, że masz siostrę, ale nie...
W końcu nie oberwę! To był Skittles. Łatwo pomylić. Łatwo pomylić.
Popełniłem duży błąd.
Masz chmielar, no.
Ale straciłeś wzrok.
Straciłem, no tak. To była taka połowiczna prawda.
To była połowiczna prawda.
O nie. Ha!
O nie. No nie, nie, woda. O nie.
Ja, ja wiedziałem,
Nie.
Pamiętajcie dzieci, wodę trzeba też pić.
że... O!
Nawadniać się.
Ja się nawadniam.
A ty co, ja pociapa pokazałeś, dobrze.
Ja, ja ja, ja wiedziałem, że to Skittles.
No to woda nie ma wodnego.
Ty widziałeś te Skittles.
Mi się wydaje, że Michał szkiwał.
Tak.
Tak naprawdę pokazywał prawdę.
Nie, nie. Nie.
A ja, ja byłam pewna, że to jest prawda i Czy to będzie ta różnica Skittlesa, MMS-a, gówno czegoś tam.
To jest inna sprawa. To jest inna sprawa.
No rekordzie to z cholery!
A nie!
Jak tak można?
Ale w sumie orzeźwiające.
Pamiętajcie, woda nie szczypie. A ty co, słodziaku, co pokazałeś?
Naprawdę.
A, O, siwy dym! O!
Dobra, dobra,
Siwy dym!
To ja mam taką historię, że kiedyś byłem na przystanku autobusowym i tam był też taki typ w kapturze. I mm, on do mnie podszedł i coś tam zaczął do mnie gadać, ale ja go nie słuchałem, tylko od razu mu przylałem w twarz, żeby się ode mnie odczepił i się ode mnie odczepił.
To jest prawda! To jest prawda! To jest prawda!
Tak jest!
To była prawda.
Yeah! To była prawda!
A ja nie uwierzyłam, ja byłam pewna, że zmyślasz.
Joaquin to jest największy kozak w teamie.
To jeszcze.
Ja mam prawdę!
Co masz?
Prawda.
No dobra.
Po prostu, że ten, że sam początek byłby fałszem.
Dobre kłaki! Yeah!
Brawo!
Brawo za odwagę!
Czas na japę
Ja teraz mam taką historię. Ja przychodzę sobie na boisko, normalnie sobie przychodzę, a to nagle widzę, jak Tomasz Kot i Robert Lewandowski zaczynają <laughs> śpiewać na siebie nawzajem i disować siebie, kto ma najlepszą sieć. Okazało się na koniec, że obydwoje są w T-Mobile.
Ja nie mogę! To jest prawda!
Prawda.
Wątpię, to jest prawda!
To jest prawda! Kto tutaj w dół pokazywał?
Ja miałem prawdę, ja miałem prawdę.
Coś ci nie idzie spryka dzisiaj.
Ale rykoszet, cholera. On nie potrzebował, on rozdawał tę grę.
Co tu jeszcze?
Ja mam prawdę.
Ja mam prawda.
Ale rykoszet mocny.
I kto jeszcze?
Jedno oko.
Ty pokazałeś fałsz.
A, to dobrze.
Ja fałsz.
Ja jestem Ty, a nikt go nie oblał? Jak tak można?
To teraz czas na mnie. To ja mam taką historię, że gdy byłem mały, bardzo mocno i szybko wepchnąłem sobie fistaszka. I teraz, gdy oddycham, słyszę grzechotanie w płucach.
To musi być prawda!
To jest fałsz!
Musi być prawda. Jestem pewna, to jest coś, co...
Rozpuścił się ci w płucach.
To był niestety fałsz.
Ale!
Jak mogłeś, byłam pewna, że to... Aaa! Czemu cały czas jestem mokra?
No bo jesteś słaba, no siwy dym, siwy dym.
To ty, słodziaku?
Ja miałem prawdę.
Miałeś prawdę?
Ty oszusto, czy tam nie wiem, czy oszukiwałeś, ale...
A, słodziaku.
Teraz.
Kurde mi do ucha wleciało.
Kto miał prawdę jeszcze?
Zazdroszczę. Ja nie, on miał prawdę.
Ja miałem prawdę.
A, siwy dym!
Oj, oj.
A, on jest skido, skido!
Okulary to nie mo...
Tylko mnie nie oblewaj.
Czas na...
Kłakins.
Kłakinsa.
Ej, nie oblewaj kokińca, bo ci w ryja da! W ryja ci da, jak go oblejesz.
Nie, nie, nie oblewaj mnie, błagam.
To teraz Michał.
Ja
Nie.
Osoby z okularami mają duże szczęście.
Czas na ciebie.
Oj! O nie! O,
O nie, woda.
Dawaj ich krecz z wody!
O!
Bo! Ale oberwali! Coś podobnego!
Dobrze.
Siwy dym, siwy dym.
To jeszcze.
Nie, my, my mieliśmy fałsz, my mieliśmy fałsz.
Okej, to już koniec.
Siwy dym!
Nie ma szans zgarnąć.
Floryda, dawaj! Dawaj!
No to moja historia jest przepiękna. To już była inna, ale mogłaby za to być demonetyzacja, więc nie użyję jej niestety w tym filmie. Ale jest inna, no to otóż kiedyś, dwa lata temu dokładnie, skła- miałem komputer i stało mi karton po nim. No i sobie pomyślałem, co może zrobić człowiek z kartonem? No oczywiście co, wysłać się je w paczce na swój własny adres. No więc wziąłem banana, dżem, wodę i się wysłałem. No miałem na to nagrania, bo chciałem film zrobić, no ale no niestety no karta gdzieś przepadła, no i nie ma. Ale, ale tak było.
To jest
Prawda, to jest prawda.
Prawda,
Człowiek nie może żywić się samym bananem.
Nie wierzę, żebyś nie zgubił tej karty z napiskiem.
Nie, fałsz, fałsz, ty już nie zgubił.
Byś ją trzymał jak...
To jest fałsz.
Prawda. Bo on nie
Grzegorz Floryda, ty byś się tam udusił w tym kartonie.
A teraz ja. Nie zmyśla, to jest 100% na serio. To jest prawda niestety.
O nie! Jak? Czemu? Grzegorzu Floryda, jak ty tam
O tak.
Beka z Babika.
oddychałeś w tym kartonie?
Pierwszy co ma cela!
Dobrze. Oddycham. Proste.
O tak.
O, Ale to miałem farta, o nie.
O, ale miałem farta. Ale no.
Po sytuacji z autobusem już dawno nie oddycham.
A nie. Ja zdejmę okulary, żeby mi się nie zmoczyły, chociaż nie jestem stary. Nie, do gardła!
O Jezu, okej, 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 bo to niebezpieczne trochę.
O, siwy dym. To jest niebezpieczne, ale żyję.
Nie róbcie tego w domu.
Kto jeszcze? Kto jeszcze chce?
Nie róbcie tego w domu.
Ty jesteś proszę, bo...
Nie róbcie tego w domu, bo to jest bardzo niebezpieczne, okej?
Kto jeszcze? Kto jeszcze?
Ale robimy to po to, żeby się, e, żeby robić...
Ten tu?
Ale nie ja... Ale, ale przecież ja dałem dobrze!
Siwy dym!
Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze chce?
Ja mogę jeszcze raz.
Jeszcze chcesz? No.
Ja się chcę! Dobra!
To wszystko?
O, moje ucho.
Tak gówno, no przecież ja dałem dobrze.
Dobra, teraz czas na mnie. No to moja historia brzmi tak. Jak byłem w przedszkolu, to miałem takie klocki i na przerwie skład- robiłem z nich restaurację i pewnego razu jak pani kazała mi e, je posprzątać, to ją tymi klockami walnąłem i już nie musiałem ich sprzątać. I teraz...
To jest To jest fałsz! Takie rzeczy tylko Quackins! Takie rzeczy tylko...
To był fałsz!
A, mówiłem!
No nie! Ej, to ja nie powinienem dostać, bo ja wcześniej dostałem.
Dawaj na słodziaka, on tu się wykłóca.
Kurde, co za gówno.
Makabra.
Kciukiem!
A co było fałszywe w tej opowieści?
Wszystko!
Nie chodził do przedszkola.
Max za głupi jest, żeby
No, Nie, bardziej to, że po prostu pani mi dalej kazała to posprzątać i się wkurzyła.
A, siwy O, naprawdę!
Kto miał prawdę? Adela, co mi... Okej. Ty, o!
Siwy dym, siwy dym, siwy dym, jesteś najlepszy.
Drugi
Za dobry jest. Już nie będę próbować.
Ale do trzech razy Do trzech razy
Dawaj go teraz! Teraz!
Bambo!
Siwy dym, siwy dym!
Tragedia.
Kto jeszcze miał? O!
O, tutaj.
Nie, ja miałem fałsza! O, Quackinsa! No i mów gdzie Quackins.
Ja paciapa, co ty miałeś?
Ja miałem fałsza, jestem zajebisty.
Grzegorz?
Ja miałem fałsz, pamiętam.
O!
Ja fałsz poleciałem.
To jest fałsz?
Fałsz.
A, niestety nie miał dla nikogo więcej. Bo tak prawa mi mówią.
Nie
Mieler, dawaj.
Ja zakradłem się do domu mojej dziewczyny. Spędziłem tam 24
Nie ma dziewczyny!
I mnie nie zauważyła. No niestety wszyscy zgadli, ja nie mam dziewczyny i to jest fałsz.
Jest!
Za karę! Za karę z misy Chmielarowi! Aaaa! Siwy dym!
Dobrze, dobrze mu tak. Nie kłamie się tutaj tak perfidnie.
Siwy dym, siwy dym, siwy dym, siwy dym! Siwy dym! Siwy dym! Siwy dym!
Zamkniemy ten świe- to świetne wydarzenie chyba najlepszą historią.
A więc wyobraźcie sobie, że ja sobie stoję na światło czerwone, tam sobie słucham muzyki. E, stoi obok mnie taka dwudziestolatka, gdzieś coś około tego. Ja się e, chcę przejść już i patrzę się w lewo, w prawo, jeszcze raz w lewo i patrzę, że tam nadjeżdża samochód i kołpak od niego odpada. I leci tak na mnie z 30-40 na godzinę. Ja przerażony, w- leci na mnie. Ja robię jakiś unik dziwny, odskakuję. Kołpak e, przywala e, w tą dziewczynę i zobaczyłem, że to jest plastikowy kołpak. Ciągle myślałem, że to jest metalowy. No, taka historia świetna.
Ja myślę, że to jest fałsz, bo się nie rozglądasz na pasach.
Joaquin by na hita wziął takiego kopaka.
Chłopaki są zawsze metalowe.
To jest prawda.
Wow!
To prawda.
Nigdy się nie rozglądasz na światłach.
Myślałem, że mówisz prawdę, nie.
Ej, to weź taką mocę, że każdy nie zgadł.
No nie, no nie. O nie, o woda.
Ja jako jedyna wierzyłam w ciebie.
To jest fałsz?
Ja jestem uczulony na wodę, ja nie mogę, nie.
No nie, no. Ja paciapę, ty co?
Tylko Sprycha powiedziała dobrze?
W dół niestety.
Ja wiedziałam, że
Wam?
Ja w dół niestety.
e,
Nie, tylko nie to, tylko nie woda.
Nie, woda, siwy dym.
ja byłam pewna, że on okulary ma, to było oczywiste, że się pomyli.
Zabiję cię, jestem cały mokry.
No siwy dym, ja nie chcę z wody, nie mnie, no siwy dym.
No to sorry.
Weź, y, mi odpuść, bo ja się rozpuszczę zaraz, no weź.
Siwy dym. No siwy dym, no.
Nie jesteś z cukru.
Nie.
Siwy dym, a, unik.
Unik, jest, tak jest.
Jeszcze raz go!
Nie.
Jeszcze raz, on uniknę.
Nie, dobrze.
Pachę z Michy.
Czekajcie, tylko będziemy Tutaj jeszcze fałsz.
Pachę z Michy.
No jeszcze raz.
E, Słodziak, a ty co?
Dawaj.
No co, no jeszcze nie dostałem.
Prawda czy fałsz? Prawda czy fałsz?
Pachę
Dałeś.
No ja dałem e, pauz.
Dałeś fałsz.
No to lej go.
Siema internety, dawaj, pach, pakę!
No to lecimy.
I pas, parę zmyki.
Jeszcze pakę!
Okej! No dobra, lecimy!
A, mamy go! A, siwy dym! Dawaj, dawaj go!
Nie, nie, nie we mnie, nie w nas.
Tragedia, nie.
A, siwy dym!
Bam!
Ja, so, ja sobie Dzięki.
Siwy dym!
Dobra,
Dziękujemy!
Dziękujemy!
dzięki, mega paka sub, sub, like.
Jak, jak wam, jak wam się, jak wam się ten film spodobał, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, bo tak, bo tak nie przegapicie żadnego kolejnego odcinku.
Sub, like, sub! Sub!
I na subskryb...
Sub, sub, like! Sub, like, sub, like!
Ej!
Sub, like! Sub, sub, like! Sub, sub, like! Do widzenia! Czy papa internety! Papa internety!
Pa, pa!